Cześć! Dzisiaj widzimy się drugi raz. Marta oczywiście się spierdoliła z konia znowu i
Hej tam.
Siemano, witam was.
jedziemy na szybką podróż, bo nie chce nam się jechać do tego pierdolonego Blackwater tak daleko, a jesteśmy gdzieś w okolicy chyba Saint Denis. Także no, jedziemy. Dobra, tu mamy tą szybką podróż, babice.
Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj przejść tą misję, że Pepe
Szybka podróż?
No, oby.
nie wrzuci czegoś.
Grzywna 40, o co chodzi? O co chodzi z grzywną 40?
No bo zabiłaś ludzi.
No. Marta...
Wybiłaś w tamtym odcinku całą kurwa policję w San Diego.
<laughs>
Ej, ej, gdzie wy jesteście?
No ej, jestem tutaj, zejdź z konia.
Marta, wejdź na szybką podróż, zejdź z konia, daj na szybką podróż i daj Blackwater.
No, tutaj jak podejdziesz. Szybka podróż, widzisz?
A tu jest szybka, jest takie coś jak szybka podróż?
Jest, jak
No.
Blackwood, za 7 tych musimy aż?
szybka podróż. No, musimy, bo to daleko jest.
O Jezus.
Marta, nie żyć.
Jak wiedziałam, że będzie trzeba płacić, to bym poszła na piechotę. <laughs>
<laughs> Tyle pieniędzy.
Marta jak w życiu. Marta to jest ten znajomy, co wszyscy mówią, dawaj się zbijemy na Ubera. A ile kosztuje? 20 zł. A, to jest tylko 30 kilometrów, nie jest tak daleko. Chodźcie na nogach, będzie fajnie. To jest Marta.
<laughs>
Gdzie jesteście?
Dobrze. Jesteśmy w Blackwater, moja laleczko.
No dobra, ale gdzie wy
I teraz
Idziemy na misję.
jesteście? Gdzie mamy jechać?
Idziemy na misję.
ja jadę do was.
Idziemy na H.
O, Marta King, czy tutaj
Dobra, to w drugą stronę, tak? Jedziemy sobie?
Zaznaczyłam na mapie wam.
Ty.
Dobra.
I jak właśnie Natalia będzie pierwsza przy tej misji, to zacznę.
Ja zacznę, to ten.
O
Zacznę i...
Jezus!
kurde!
Nie, no znowu!
<laughs> Znowu się zjebałaś z konia, tak?
There you are.
Wjechałam w powóz.
Marta znowu walnęła backflipa.
How'd you get on? She got on just fine.
Już jesteście. Już będziecie ze mną.
You know she did. Well, I know she did.
No idzie, bez sensu.
Dobrze, dobrze.
Yeah, see it in the sky.
No to co, jedziemy?
You smell it in the air.
No, Penelope chyba już zaczyna.
She ain't no saint, but
Opa.
A gdzie ona zaczyna?
she's a good one. A fine gal in a
No zaczynam nam misję.
Chodź, jedź za mną.
nasty world.
O, tutaj jest.
Ale jak zaczęłaś misję?
An American, I guess.
Zaczynam nam misję.
Yeah. Oh, that madam picked well.
Dobra, chodź tu, Martusia.
<laughs> Ale ty jak myślę, zanim dziecko byś pilnowała.
Portly, this gal will do more than avenge her.
<laughs>
With any luck, she'll save us all. Oh, there ain't no luck, Mr. Jones.
Usiądź sobie.
It's just a man's heart.
Ale o co
Nie wiem, nie da się tu usiąść.
Not much else.
chodzi?
No
Well,
O co chodzi tu teraz?
musisz czekać, bo Pepe teraz ten...
she's got a fine one, a good one.
Mam tą, wiecie?
Send her to help the mark.
Cutscenkę czy coś chyba.
No, pomijamy tą cutscenkę, bo oni tam tylko pierdolą, że mamy coś tam do roboty.
Aha.
No weź, może ludzi to interesuje, no weź.
Chuj mnie to obchodzi, jak was interesuje, to sobie sami w to grajcie. Oni generalnie nic od nas nie oczekują. I teraz możemy...
O, wyświetliło nam się teraz misja.
Nowa misja.
Tutaj jest MD.
MD. Kurwa, znowu tak daleko. A nie, no nie jest tak daleko. Dobra, no to moje drogie, jedziemy na MD.
Zapraszam na koni.
Zapraszam na konia i jedziemy. W ogóle widzieliście, jakie mam dojebane poncho?
Marta, widziałaś?
Ej, ej, odsuń się ode mnie.
No. A ty dostałaś je za darmo, czy musiałaś je kupić?
Tak, dostałam je za darmo, chociaż raz, kurwa, miałam coś za darmo, a nie tak jak ty, kurwa. Ona w ogóle obóz ma za darmo.
Fajne masz poncho.
Fajne, nie? A patrz, jak leci, tak furu za mną. <laughs> Jakbym
Nie, ej, co tak wjeżdżasz blisko mnie? Zaraz się spierdolisz i będziesz na mnie mówić, że to przeze mnie.
<laughs> Ja? Ja się spierdolę. Jadę z tobą, Lala.
O. Wow.
Co ty zrobiłaś? Ale mnie wystraszyłaś.
Ej, weź sobie Pepe za moje konia. Żeby jechał za tobą.
No wołam go.
O.
A ty masz pomalowane usta, Marta?
No jakim cudem ty dostałaś coś za darmo, a nie ja?
No widzisz? Chociaż raz.
<laughs> Ja mam na przykład pięknego konia za darmo.
Ty, kurwa, konia masz za darmo.
Takiego dowalonego chyba.
A mój taki malutki, a tak super jeździ.
Miał spoko staty. Bo po prostu jesteś taka malutka i dlatego masz takiego malutkiego konia.
Dokładnie. Gdzie jest ten, kurwa, mój koń? Szybciej tu, warmę. Jazda, jazda.
Barmy?
O nie, ktoś za nami jest. Ktoś tu
Jezu,
Nikogo nie ma!
jest.
znowu się dały.
Nikogo nie ma!
Czerwona kropka jest za nami.
Nikogo nie ma. O, jest.
No i co, kurwa, strzela, tak nagle?
A to wy? To ja strzeliłam do was. Ale oczywiście jest to...
O ty pizdo.
Ale tutaj nie ma obrażeń.
Nie no, ktoś jest tam.
No ale to
Ktoś tam jest za
Nie ma.
nieważne, Marta.
nami, mówię wam.
Ale nieważne, jedź po prostu. A Marta cały czas teraz, ktoś jest, ktoś jest.
Ale tu nic.
No jest, no ale nie do wszystkich musimy, nie wszystkich musimy zapierdalać, a później się dziwisz, że masz grzywnę, kurwa, $40.
<laughs> A Marta, ale to jest.
Marta cały czas, wszystkich zabijmy.
No jak zaczyna, no to co? Jego problem, nie?
No tak, tak.
No tak, znowu ktoś tutaj.
O no i przez was wjechałam w drzewo.
Dobra, zaczynamy misję.
A i na mnie mówicie, że jestem kurwa Co?
Rozpocznij misję.
O, dobry. O, teraz będziemy miały Martusia cutscenkę wreszcie.
Tak, będzie cutscenka, dziewczyny.
I chyba nie da się tej pominąć, bo to będzie taka...
Nie będę pomijać już teraz. Tamta była po prostu nudna, nic interesującego, więc po co ludzie mają to
No.
Nie pomijaj, bo chcemy wiedzieć, o co chodzi.
oglądać? Przepraszam.
Jesteś niczym mój brat, który kurwa gra w grę fabularną i pomija kurwa wszystkie możliwe te.
Tak, to ja. Dalej mnie boli głowa, wiecie?
Jezus, a wypiłaś tą kawę?
Wypiłam, no. Tak, i piję wodę od razu, uprzedzając pytania.
Uff. <laughs> Marta, jak taka mama, a wypiłaś to? Zjadłaś? Zjadłaś sobie kolację, dziecko?
Jeszcze nie, bo u nas jest 17.
So you're Horley's protege, huh?
No, no tak, zapomniałam.
He sent word you was decent.
I znowu one stoją jak takie kurwa trzy debilki, nie?
I hope so. This land is full of scum. I spend most of my time thinking they're better off left to it.
Ah, they're good uns. Real good uns. Hard pure gold.
Go away, old man. I told you to go away.
I'm going, Mr. Marshal. I'll go.
Tom Davies, U.S. Marshal.
See? I'm going.
Been sent on a trail of a band of killers.
I'm still going.
This one, Alfredo Montez killed a family up near Thieves Landing.
Mhm. Pewnie znowu będzie jakiś wybór moralny do dokonania.
Some unspeakable things. He's wanted in 4 states and 2 countries.
Pewnie to.
And I think he's holed up near Manzanita Post. You take a ride with me to take a look? All right, then.
Ależ owszem.
Let's go.
Ej, Penelope, jaki ty masz kurwa makijaż?
A widzisz, jaka ja jestem?
Gdy przed chwilą nas szukają, nie? I grzywnę co nas jest, a teraz szeryf do nas mówi, że on ma dla nas fuchę.
No. Aha.
Oho.
<laughs> Co ty kurwa robisz moim koniem?
Pojebało mi się konie, sorry mordo. Spotkaj się z trupem.
No a szeryf pojedzie gdzieś?
No, czekaj.
No, jedziemy, panie szeryfie.
Choć nie wiem, czy będzie wybór, bo chyba w tych, co są, tam jest taka waga, to może jest wybór, wiesz, bo waga symbolizuje takie
No, tak, tak, wiem.
I got a man
Właśnie myślę, że
sprawiedliwość.
When I left him, it looked promising.
może być tak, że jednak tutaj faktycznie nie będzie tego.
You all know a trail can go cold in a heartbeat. Particularly
No właśnie.
Marta jak zapieprza.
if the one we're tracking don't want to get tracked. Fortunately for us, signs point to Mr. Alfredo Montez not caring one fart for who is on his trail. Men been... Y'all got bows? Something like that? Get 'em off your horses if you do.
No super. Nie mam łuku, ale mam broń.
Ja też. <laughs>
A właśnie, Marta, wyciągnij sobie ten, bo jak masz takiego, tą broń, to wyciągnij sobie od razu w ekwipunku, żebyś nie miała w siodle jej, wiesz, bo potem będziesz miała tylko rewolwer, bo
No.
No.
ci automatycznie jakby to chowa do siodła.
Tak.
O, dokładnie.
Aha.
A czemu? O.
Now, I cannot be seen to get too close to any of this because of a crime or
Dobrze, panie szeryfie.
<laughs>
whatever the damn law is. The thing is, well, anyway, here's Lee, the fellow we supposed to meet.
Hello, Tom. Friends?
How's it going, Lee?
Yeah, Montez is wily. You know it and I know it. He knows we're coming, Tom. He's holed up and they're waiting for us. Place is crawling with guards, patrols, everything. It's gonna be tough, you know?
Well, that's what I pay you all for.
Paying us to do your job.
I can't go and kill a man in cold blood, Lee. Not while I don't have the evidence I need. But I can turn a good old-fashioned blind eye to an unfortunate dispute that I did not see and
Ale pan ma imponujące brodziszcze, co? A ten jakie wąsiszcze ma takie. Matko jedyna.
No.
results in the death of some undesirables, the cause of which is unknown to me and other authorities.
Pan ma dłuższe wąsy niż ja włosy.
Is that clear?
On fajnie załatwia sprawy, nie?
No, not remotely.
Ja nie mogę to robić, bo to niezgodne z prawem.
Then that's perfect.
Wy to zróbcie za mnie.
Good luck in there.
Dokładnie.
Czyli jak w prawdziwym życiu.
Dokładnie tak.
All right, come on, let's go.
Come on, let's go. Lecimy, moi drodzy.
Come on, come on. A dziewczyny, wy byłyście w tym?
Turu.
W sklepie? Z ubraniami?
To znaczy?
Follow me. We go
No, ja byłam.
A, no.
country.
A czemu mnie nie zabrałyście? Takie jest was koleżanki.
Ale bo to byliśmy,
Bo ja byłam wcześniej.
Out of the trees.
no jak nie grałaś z nami, Marta, jeszcze.
Marshal Lee.
Ale i tak tam są tak drogie rzeczy, że nie masz tylu pieniędzy.
No, bo... Że nic nie kupisz, <laughs> no.
<laughs> No, my też jakieś tanie rzeczy kupiłyśmy i tylko...
As long as we can.
Ej, kucnijcie.
Stay low.
Move quiet.
Poruszajcie się cicho. Powoli, nie biegajcie.
A jak to zrobić?
Na circie kuca Marta.
Cirtle? Cirtle?
Patrol.
Cirtl, cirtl.
Pozbądź się patrolu. Jakiego kurwa patrolu?
Take them here or we let them pass.
Tam jest, widzisz na mapie. Musimy iść tędy.
No widzę, widzę.
Ale nie widzę tych ludzi na razie.
Ja też nie. Chodźcie, idziemy.
Czekaj.
I ta muzyczka. Tum, tu, tu, tum, tu.
Chyba jadą na koniach. O, czekaj, odsunę się i idę za skałę. Marta, spieprzaj stąd, bo cię założę.
O nie, o nie! Prawie mnie zobaczyli.
Ale...
O kurwa.
Strzeliłaś do nich.
Tak, sorry.
No ale to i tak by musi...
I tak musieliśmy ich zabić.
No, o dobra. Dobra.
I co dalej?
Dobre. Idziemy dalej.
Podążaj za... A on idzie dołem. On nie zjechał na dupsku w dół. Już nie musicie kucać jak coś.
Wiem, wiem, widzę.
Bo on zapieprza.
Ojej, o, spadłam.
Here. Men coming back and forth. Camp could well be close.
Gdzie idziecie?
Kurczę, czekaj.
No za nim.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Marta idzie w
Ja chciałam...
Chodź do nas.
ogóle. Marta w drugą stronę.
Nie, ja chciałam... Ograbowałam po prostu se.
Aha, ograbiłaś.
Nie,
<laughs>
Ograbowałam.
ograbował. Grabiony.
Chodźcie, bo tu jest jeden ziom, na pewno.
Wow.
Drugi.
Ej, a możemy go... Ej, czekaj, a może możemy ich po cichu ściągnąć?
No właśnie, chodźcie po cichutku.
Chyba, że nie. To się zastanawiam.
Czekajcie. Jest, idę zobaczyć, ile ich jest.
Dwóch jest ich.
Dwóch?
Po cichu?
Weź tego Pepe po prawej.
Po prawej? Dobra, czekaj, idę zobaczyć.
No, gdzie ty jesteś?
Tu obok ciebie.
O dobra, widzę, widzę. Chodź po cichu.
Chodź, 3, 4.
No. Czekaj, czekaj. No, dobra, dawaj, dawaj. Podchodź, podchodź do niego. Dobra, i...
Ale jesteście agentki 007.
Ej, nie można!
Nie można, nie można.
Ale... Jeszcze bo nie wyciągnęłyśmy se noży, a chyba musi być nóż,
Nie, wyciągnęłem.
Tam są dalej, widzicie ich?
żeby... To i tak się nie da? Ta, widzę. Czekaj, bo chyba krytki za drzewem jest jeden.
Nie dało się chyba. Widzę tutaj, a drugiego chyba nie ma.
Okej.
Kurwa.
Kurde,
Jebany śmieciuch.
Dobra. Nie żyje.
Zajebany.
A on tam jest. Ej, a może tu są jakieś fajne rzeczy?
Już idę do niego.
Marta kradnij, bo czasami w obozach też są rzeczy gdzieś w niektórych miejscach.
No właśnie, zobaczcie. Ale tu nie ma chyba nic.
No, kurde, to jest.
No, lipa. Dobra, idziemy do tego Lee.
Dobra.
Cześć, Lee. A on kurwa z tym łukiem, kurwa. Po chuj on nam w ogóle z tym łukiem tu.
Nie wiem. Myślałam, że będziemy polować na zwierzę, że są łuki.
Ja też tak myślałam, ale...
O, znowu są gdzieś.
Marta jak zapieprza na bitkę.
Znowu tutaj gdzieś będą.
No, Marta idzie. Już się napierdalać, już, już. No będą, będą.
Okej, oni są w jednym miejscu.
Widzę,
Dobra.
Skradać się?
tam jest jeden.
Skradamy się?
No, chodźcie powoli.
Powoli? No dobra, bo ja już jestem...
W sensie, no właśnie widziałam,
Ej, tu ich jest dużo trochę.
Mogę...
że ich jest więcej, ale chyba trójka.
Trzech ich jest. Możemy do nich...
Nie wiem, ja widzę.
Mogę do nich strzelać, czy nie?
Dobra, bierzcie tych dwóch w środku.
Strzelamy.
3, 4.
Tych w środku, dobra, no.
Elegant. Jeszcze jeden? Żyje.
No. Dobra, nie żyje. A jeszcze są z boku.
Z tyłu?
Za nami gdzieś chyba.
Wokół?
Przybiegli, no.
A.
Aha.
Czekaj. Kurde, gdzie on jest?
O nie, ja nie mam amunicji.
Dobra, nie żyje. Jeden.
Jeszcze jeden jest.
Nie masz?
Nie masz amunicji?
No nie, no nie wiem, już mam.
A do rewolwera masz?
Weź
Najwyżej pod...
Nie no, już mam.
ograb sobie ich, Marta.
No, ogrobić to.
A czemu ja? Wy traktujecie mnie jak jakąś upośledzoną tą.
Nie no, żebyś sobie miała po prostu
No, żebyś miała
A co z
amunicję, bo czasami z nich
czym...
te mięso, ten mięso...
broń.
O nie, czemu ja nie chcę odpoczywać? A co z tym mięsem? Nie możemy sobie wziąć?
No nic. No nie.
Bez sensu, nie?
Tak, podczas misji, kiedy masz zajebać ludzi, a my będziemy <laughs> kurwa szły z jakimiś tymi na plecach.
No.
<laughs> Co, idziemy?
<laughs> Z sarnami. No, chodźcie za nim. Znowu ktoś tam jest. Nie wiem, skąd mnie ktoś strzela.
Tam są. O nie, kurde, chciałam zaznaczyć jak ten w jakimś CS-ie albo coś.
Ty, idą jeszcze z drugiej strony.
Wow, wow, wow. Dobra. Gościu. Patrzę, idę na tył zobaczyć. To się... A tu są gdzieś.
Jeszcze tył, tak?
O ty kurwa!
Plecy.
To... O, dobra, jeden nie żyje.
Plecy, Marta.
Ziomeczku.
Dobra, mam go.
Dobra, nice.
Idziemy za tamtym.
Come on, come on. And let me get you.
Turururu, turururu.
Up. Super.
Idziemy z tym naszym rumcajsem.
O.
O!
Idę sobie pozbierać roślinki.
Ja też. Marta, rośliny też możesz sobie zbierać jak coś.
Okej.
Niektóre.
Niektóre, no. Można. I ona na przykład szałwia daje ci wytrzymałość. Dobra, idziemy.
O, znowu, patrzcie, patrol.
Jakiś patrol. No, idę, idę.
Jadą na kunikach.
Widzę, widzę. Dobra, lecimy? O chuje jeba.
Wow.
Dobra, jednego mam.
Dobra.
Ja
Jeszcze jeden.
Jeszcze jest jeden, gdzieś po lewo.
też jednego mam.
O, tu na koniec.
Jeszcze jeden?
Uhu. Dobra. Nie żyję.
Macie go?
No.
Si.
Si, ale prawie mnie zabił jebany. Znaczy prawie.
Idziemy do naszego rudego przyjaciela.
Bardzo prawie. Idziesz, mysz?
Idę, idę. Ja tutaj jeszcze ograbuję ich przy okazji, wiecie?
Idę, idę, tatuniu.
<laughs>
<laughs>
No bo ty masz, Marta, najniższy poziom, nie? Bo ja mam co? Ja mam chyba 11?
They're layering the tracks there.
Nie wiem.
A jak to? Czekaj.
Each short and mean
Jak to wygląda?
Wiesz co, jak bandę mam, jak sprawdzam naszą bandę.
A, ja mam 10.
A jak sprawdziłaś teraz?
Nie, jak tab klikniesz, to masz u góry.
Tab?
Tab i u góry masz ten.
No to ja mam 11, a Marta który ma poziom?
No.
A ja jak mam to sprawdzić? Ej, znowu są z
Tab.
Tab kliknij.
przodu gdzieś.
Oj. Coś ty zrobiła.
No chcę sobie wziąć... O, nie mogę teraz oskurować.
Wiecie? Znowu przed nami jest ktoś.
Już idę.
A nie biegnij tak szybko.
Dobrze.
A idą w naszą stronę.
No nie widzę.
Schowajcie się za drzewem gdzieś. Kurwa, Ania, idziesz pod to drzewo, co ja.
Ja mam jak... <laughs> No dobra, i tak musimy ich zastrzelić, czekaj. Pup, jeden dostał heada.
Ja strzeliłam raz.
I...
Drugi, jeszcze jeden chyba jest.
I też drugi.
Gdzieś są z boku będą.
No widzę, jeden tu biegnie.
O, tu jest. Kurde.
Jeden jest za drzewiskiem tu. I plecy jeszcze, chyba. Jeszcze ktoś jest.
Dobra, jeden nie... O, dobra, nice.
Dobra, mamy?
Mamy.
I...
Okej, idziemy za naszym rudzielcem znowu. Tururururu. Marta, ciała do ograbienia, dawaj.
No ja właśnie jadę z tym koksem.
<laughs> Widzę, widzę.
<laughs>
Już biegniemy, już biegniemy.
Jesteśmy już blisko. On to czuje, rozumiesz?
No. Kurwa, znowu muszę kupić amunicję.
O, tutaj jest więcej ludzi. Idę się skitrać do drzew. A bo tu jest obóz
O, jest.
Ej, za nami ktoś ten też był
już ich.
Tu jest obóz.
przed chwilą.
If he ain't, I'll eat all the clothes you got.
Podświetliłam się przed sekundą.
Idziesz, Marta?
Jestem, jestem.
Tu jest ich dużo, jak coś. Kurwa, muszę podejść chyba bliżej. Oj, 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 oj.
O nie,
Uważajcie.
Co się dzieje?
ojejku.
Uważajcie, bo ja muszę coś zjeść teraz.
No. Czekajcie, ja też cofam troszkę.
Szybko se opierdolę mięsko i idę.
O nie, o nie, chowaj się, chowaj się.
Oj, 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 pomóżcie, pomóżcie mi!
Jak mam pomóc?
Gdzie ty jesteś?
O nie.
Penelope.
O nie, ja też nie, ja też nie. Jak mam to
Nie
Uważaj.
zrobić?
poddam się!
Ej, ja leżę, leżę, leżę.
O nie, ja też leżę. Nie poddam się.
Czekajcie, spróbuję wam jakoś... Marta King, żyj. Czekaj, czekaj.
Pomóżcie, bo ja czekam jeszcze długo.
Ja też czekam.
Dostałam.
Dobra, tylko że ja...
Dzięki, dzięki.
Ocuć i mnie ocuć. Dawaj, bo ja mam już dużo.
Kryj się Marta od razu, bo ja lecę do Pepy.
Ja mam dużo. Poddaj się. Dawaj, dawaj, bo zaraz przestanie mi ten. Uważaj, bo jesteśmy odkryte tu w chuj. I chowamy się, chowamy się, chowamy się.
Wiem, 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 uciekam.
No, dawaj, dawaj, już.
Kitrajcie się od razu.
Już się kitram i od razu opierdolę coś. Mięsko sobie zjem i już idę się napierdalać.
A ja nie wiem, co ja mam, jak mam to robić, żeby to zjeść szybko.
Dobra,
Tap musisz dać i mieć wybraną jakieś mięso najlepiej, bo najwięcej daje.
Zapasy, wołowina w puszce.
No, na przykład.
Dobra, jest.
ja sobie wypiłam leczonko jakieś jeszcze.
Dobra.
Dobra.
Oj, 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 oj. Muszę zmienić zasłonę, bo kurwa za chude te drzewo.
I co? Musimy tam iść do przodu do nich, nie?
No.
Czekajcie, kurczę, bo mi leci ten.
Kurwa, nie umiem trafić w połowicę.
Dobra.
Dobra, mam. Posuwajcie się do przodu, bo jak nas zatrzyma tam, to chujnia będzie trochę. Ładnie ktoś tam trafił. Dobra, mam.
Uuu. Jeszcze jeden chyba.
Chyba tak.
Dobra, za drzewem.
Mamy go.
Nice, nice. Można tutaj pokraść.
Dobra, weźcie se, pozbierajcie ile możecie teraz. W sensie ograbcie sobie i w ogóle.
No i w obozie coś może się znajdować jeszcze ciekawego.
No. Kurwa.
Aha.
Jakaś ta się włączyła.
You know what?
Oj.
All we need is the bastard's head. Come here.
Zdążyłam zjeść jakąś pałkę.
Aha, on to... Aha, no dobra. <laughs> Normalna sprawa.
Okay.
Okej, nie wnikam. A mogę teraz
Ale może będziemy mieć czas, żeby ograbować. Proszę.
Masz...
ograbić.
Li.
Let's go. They got horses.
Weźcie jeszcze, pozbierajmy tutaj coś.
Przestań.
No ale on już jedzie i chyba musimy za nim jechać zaraz.
Nie.
A i tam musimy.
Nie, bo sądzę, wsiąść na konia jest.
A, no to dobra, to chodźcie, pozbieramy co jest tutaj.
O, tu drzewo.
To zbierajcie, co tam macie.
A coś ten?
No, zobaczcie sobie w ten powodzie. Może da się wejść tutaj do tego. Da się.
No właśnie szukam.
Kawa mielona jakaś tu jest.
Ja to ograbiam strażników. Zawsze jakieś pieniążki.
Alkohol to, co lubię najbardziej. <laughs> Papierosy.
A ja sobie tutaj wpierdalam jakąś roślinkę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, mamy to.
Chyba mamy.
Ania, byłaś w tym domku?
Si.
Dobra, no to jedziemy.
Bo Ania była, to bierzemy.
Dobrze, papieroski.
No to jedziemy. Bierzcie konie i jedziemy.
Jezu, te konie są porąbane, rżą jak nie wiem co. Czemu mi ukradł ktoś konia? Dobra, nieważne. A to nie są nasze konie w ogóle.
No nie, to nie są nasze.
Back to Manzanita.
Ucieknij do faktorii Manzanita.
I got a head to get
Ej, zacięło mi się znowu tak, że ten koń sam jedzie.
Znowu? A teraz dalej jedzie sam?
No.
Serio? A mi teraz też jedzie sam. Bo chyba...
A na misji może tak czasem jest, wiesz?
Bo tak chyba jest teraz w misji, no. Bo mi też sam jedzie teraz.
Tylko nie wiem, gdzie...
Ale gdzie? Patrzcie, mi pojechał w drugą stronę.
Look out, right hard.
A nie możesz nim kierować? Ej, uwaga, bo trzeba za nie...
No kierować mogę, no widzę, ktoś tam jest na wprost.
Widzę, znowu ktoś tam jest, no.
A, pojechał
Mam go. Mam go. Jednego mam.
na skalę. O, dobra, nie żyje.
Widzę, widzę. Nie żyje ten na skale?
Mhm.
Dobra, tam na wprost ktoś był. Zajebany.
Dobra, też nie żyje.
Marta, jedź, bo tam w plecy dostaniesz zaraz.
Dobra, jadę.
Uwaga na koniu.
O Jezus, z każdej strony ktoś jest.
Widzę. Widzę, widzę właśnie. Dobra, to jedźcie, ja będę osłaniać plecki.
No dobra. A ten kurna zamiast broń jakąś sobie porządną czy coś, to napieprza z łuku.
Ten ziom?
No, dobra, konia typ nie żyje.
A mi ten koń, kurwa, się buntuje jebany.
Może ma ten, jest wystraszony, wiesz?
Pewnie tak.
Uuu, dostał chyba.
Dobra, jadę za wami.
Oj, przepraszam Marta, bo ci wjeżdżam w drogę. Na skale jest, uważaj Marta.
A ja mam wrażenie, że ja to, że strzelam, to nic nie daje.
Już jadę tam. Marta, uważaj, bo tutaj znowu jest ktoś. Dobra, zajebałam go.
Nice.
Jedziemy.
Jupi,
Ranga, mam 12. rangę już. Marta, ty jaką masz w końcu?
A gdzie to się patrzy?
No, tab. Tab i ta po lewej u
Tabulator.
Dobra, to zaraz wam powiem, no ja nie umiem robić tyle rzeczy naraz.
góry. Okej. No gdzie on kurwa jedzie, ten ziom?
No i zaś... Oj.
Ale mi też tak dziwnie jedzie ten koń tutaj, wiesz? Bo tutaj jest chyba koniec tej misji już.
O, jaki fajny dom.
To jest ten jego, to jest ta jego Hawira, nie?
No, chyba ta, bo to jest ta faktoria.
Easy.
No.
Mek. Ej, mój koń leci do przodu. A ten sobie siedział na chillku.
How do you get on?
A on, zajebaliście już, macie tą głowę dla mnie?
Yep.
Here.
Uhu.
Here's his head.
Oh.
On, o, dziękuję.
Very civilized.
Yep.
Well, this should show folks that we're willing to bring law and order any way we can.
Hmm.
But this ain't Montez.
Hmm?
At least it ain't Alfredo Montez.
Mhm.
That's his brother.
Mhm.
Ah.
Serio?
Here's some money. Lee, here's yours.
To po chuj nam on był,
No.
You lot, here's yours.
jak on nawet nie umiał zidentyfikować, że to on.
No.
It's less than I promised, but more than nothing.
<laughs> Ja pierdolę.
Given that you killed the wrong brother, it's mighty generous of me.
Jest. O, to...
Mhm.
Now, let's be clear. Jorge Montez was a no-good son of a bitch with a price on his head. Only in that family was he considered a saint.
Mhm.
All right, friends. I'll be seeing you. Maybe up in Van Horn if you have any chance.
Dobra, proponuję teraz zabić Rudasa za to, że kurwa przez niego nie mamy tyle
My next lead is that maybe
<laughs>
pieniędzy, ile powinniśmy mieć.
Alfredo Montez will be there.
Nie, bo potem będą nas zabijać, a i tak nas zabijają przeze mnie, nie wiem czemu.
Killed the wrong goddamn bastard.
No właśnie, wszystko przez ciebie, Marta.
I never.
Well, these things happen, Lee. In fact, they happen more often than we like to admit.
Zaraz Marta tam przyjdzie i cię zabije. Nie.
Aha, wyrzucił z tą głowę, on mówi, to nie ten brat, wypierdala.
Idę Na ogródku będzie sobie leżała.
Może wiecie, wilki przyjdą pożreć i jeszcze se zabiję.
O, no.
Może, może.
Piękne niebo, chmury.
Piękne niebo, chmury suną po niebie.
A wy co, komentatorzy?
<laughs> Tak.
<laughs> To też.
Ej, my gadamy jak jakieś najebane byśmy były. A przypominam, że nikt tu nic nie pił. Nikt. Żaden.
Jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Oczywiście, że nie.
Nie no, żartuję jak z tym jeszcze, potem pomyślą, że są jakieś łopacze.
<laughs> Też łopacze, tak, moje ulubione słowo.
No i teraz czemu znowu jesteśmy podwójnie?
Oj, <laughs>
Znowu będą nas zabijać nasze klony.
Jezu.
O nie! I wszystkie się rozeszły w swoją stronę. Nara.
Ale czemu, o co chodzi z tym?
<laughs> Nie wiem. No proszę nie bij mnie.
Ej, a można ten?
Dawaj, skupcie swoje klony. Napierdalajcie te śmieciary.
Co ty gadasz?
Podrabiano Co mnie kurwa
Ej.
Jezus!
podrabiasz, lambadziaro? Ograbię jeszcze ją.
Ej! Czemu strzelisz do mnie? Czemu do mnie? Czemu mnie zabiłaś?
<laughs> Ale kto?
Zabija cię nieznajoma.
Tylko
Ty mnie, Ania Bak, zabiłaś.
Nie była Ania, nie była Ania, bo Ania ma friki. To nie była Ania, to była ta druga Ania.
to
Już zabijam,
był mój zły brat
Aha.
już ją zabijam.
bliźniak. Idę sobie odpocząć.
Śmieciara zabita.
To
Jebana.
Ej, gdzie wy jesteście?
był...
Gdzie jesteście? Mnie gdzieś wywaliło daleko.
To
Ej, wiecie, co się stało w ogóle?
co?
Co?
Umiecie ten? Normalnie wybrać tab?
Nie, nie mogę nic zrobić teraz. Znowu się stało to samo.
No wspaniale, jak ja kocham grę, to...
A ja...
Nie da się, Ania.
Ej, a może się...
Nie.
Zawsze po misji się pierdoli, nie?
Bo tych głównych właśnie się to jakoś tak dziwnie psuje.
No. O,
I
No co?
żenada.
don't know.
No jest, możesz teraz coś zrobić, misiek?
I don't know. W sensie tabulator wybrać broń?
Ja? Nie, nie mogę.
No właśnie.
No.
I o tym mówimy, że tu znowu musimy wyjść wszyscy z gry.
No to wychodzimy.
Ja pierdziu.
Żenada. No ale dobrze, to i tak dzisiaj sobie już skończymy.
Oj.
No dobra.
Także no co?
No. O kurde.
Na koniec Anię wyjebało jeszcze w kosmos. <laughs> Także tym miłym akcentem zakończymy sobie dzisiaj.
Żyję, żyję.
Także co, no zapraszamy następnym razem na kolejną misję.
Może następny będzie dłuższy odcinek, jeśli się nic nie zepsuje oczywiście.
Jeśli nic się nie zepsuje i że jeśli nasze klony nie będą chciały nas zabić. <laughs> No, także to
Jest. <laughs>
Dobra, to dzięki i cześć.
tyle. Pa!
Trzymajcie się, narka.
Pa!